Chcesz zadzwonić na policję i zniszczyć sobie życie? Jasne, poczekam. Zarówno ja, jak i wielu ludzi słuchających tych historii, nigdy do końca nie byłem pewien, że takie rzeczy dzieją się naprawdę. Poważnie, ludzie nie mogą być aż tak tępi. Nawet gdy pracowałem w policji, nie przypominam sobie, żebym przez siedem lat służby trafił na takich idiotów, jak niektórzy z podobnych opowieści. Dzisiaj zostałem oficjalnie wyprowadzony z błędu. Przepraszam za potencjalne niedopatrzenia, ale opowiadam wszystko z pamięci. Jestem weteranem Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych i policjantem. Ponadto obecnie zajmuję się administracją, ponieważ zerwałem mięsień czworogłowy uda, kiedy próbowałem przeskoczyć przez płot podczas pościgu. Z tego powodu muszę chodzić o lasce. Obsada: Grażyna, wspaniała kierowniczka, kumpela policjantka, ja. Właśnie skończyłem dyżur i uznałem, że skoro w weekend będzie ładna pogoda, to kupię parę steków, trochę kukurydzy i inne duperele, żeby zorganizować jakieś spotkanie z kumplami. Przyglądałem się stekom i porównywałem je ze sobą, a potem odłożyłem jeden z nich na miejsce, gdy nagle usłyszałem zew godowy dzikiej Grażyny. Ten dźwięk poznałbym wszędzie. Nie wierzę, że wzięła mnie za jednego z pracowników. Miałem na sobie zwykłą, białą koszulkę polo bez logo, wsuniętą w spodnie od munduru, granatowe bojówki i czarne buty. Personel tamtego sklepu nosił czarne koszule zapinane na guziki, spodnie kaki i zielony fartuch z nazwą marketu. Co prawda kierownicy nosili czarne spodnie, ale nadal mieli na sobie fartuchy oraz napis menadżer na plakietce. Dla mnie to było oczywiste, ale ona najwidoczniej nie była wystarczająco spostrzegawcza. Zignorowałem ją, czym zasłużyłem sobie na jeszcze bardziej surowe odchrząknięcie skierowane w moją stronę oraz piskliwe „Przepraszam”. Przyznaję bez bicia, że jestem dupkiem, ale za to jakim zabawnym. Chyba nie muszę mówić, że to okropne połączenie przy starciu z Grażyną. To właśnie z powodu tej katastrofalnej mieszanki cech charakteru zwróciłem się do niej bez zawahania. Wybaczam, łazienka jest tam. Wskazałem na toalety i dodałem, że jeśli potrzebuje czegoś jeszcze, to na pewno znajdzie wszystko w aptece. Hula, może trochę kultury? Jestem waszą klientką. Nawet nie zapytałeś, czego potrzebuję. Teraz... Słuchaj, mam to gdzieś. Nie pracuję tu i nie mam obowiązku ci pomagać. Nawet nie wyglądam na członka personelu. Jeśli to wszystko, to wrócę do swoich zakupów. Wiem, że zachowałem się niegrzecznie, ale nie mam zamiaru się z tego tłumaczyć. Nie mam cierpliwości do tych wszystkich rozwydrzonych kretynów. Chcę rozmawiać z twoim kierownikiem. Zamierzam...
Zamknij się! Jestem klientem, nie pracuję tutaj. Przestań mnie nękać. Niestety problem z podobnymi wybuchami w miejscach publicznych jest taki, że ogół społeczeństwa nie jest przyzwyczajony do poziomu głośności, jaki może spowodować dobry krzyk z przepony. Poza tym mój ton głosu był cholernie wrogi. Większym problemem okazała się jednak moja laska, która pomagała mi utrzymać równowagę. Grażyna musiała to zauważyć, ponieważ w odpowiedzi postanowiła ją kopnąć, na skutek czego się przewróciłem. Nieźle to rozegrała. Wytrąciła mi laskę z ręki, a ja nie dałem rady odzyskać równowagi i upadłem na podłogę jak worek kartofli. Następnie zaczęła okładać mnie swoją torebką, ale więcej siły od niej ma moja siostrzenica podczas bitwy na poduszki. Krzyczała, że ją napadłem i że trzeba wezwać policję. Nie wiem, czy to były dwie minuty, czy trzydzieści sekund, ale nie trwało to aż tak długo. Dla mnie jednak ciągnęło się to w nieskończoność, bo byłem zawstydzony tym, jak łatwo dałem się powalić i jak bardzo bolała mnie noga. Na szczęście niedługo później podbiegła do nas wspaniała kierowniczka, zdjęła ze mnie Grażynę i pomogła mi wstać. Przez ten cały czas Grażyna wrzeszczała, dopóki nie przypomniała sobie, że ma własny telefon i może sama wezwać policję. Dzwonię na psy! Masz przejebane! Nie prosiłam cię o gwałt! Menedżerka spojrzała na mnie równie zdziwiona co ja, a ja tylko wzruszyłem ramionami. Wiesz może, co tu się dzieje? Tak, próbowała zwrócić na siebie moją uwagę, a ja odpowiedziałem jej w bardzo błyskotliwy sposób. Nie była zadowolona z tego powodu i chciała porozmawiać z kierownikiem, dlatego wybuchłem i próbowałem ją uciszyć. W ramach zemsty kobieta kopnęła moją laskę, a ja upadłem na ziemię. Resztę widziałaś. Kłamca! Obmacywałeś mnie, a kiedy cię odepchnęłam, postanowiłeś uderzyć mnie tym badylem. Gdyby nie fakt, że uderzyłam cię torebką, byłabym martwa. W tym samym czasie dyspozytor musiał jej coś powiedzieć, ponieważ zwróciła się do telefonu. Tak, to duży, biały mężczyzna. Ma ponad metr osiemdziesiąt i nosi białą koszulkę polo oraz czarne spodnie i buty. Jesteśmy w... Nazwa i lokalizacja sklepu. Tak, myślę, że jestem bezpieczna. Kierowniczka tu jest, ale wydaje mi się, że znam jego napastnika. Boję się, że ona również chce mnie zgwałcić. Oj nie, zapewniam, że nikt nie chciałby cię dotknąć. Wymieniliśmy z kierowniczką spojrzenia. Wygląda na to, że wezwała policję. Czy mógłbyś poczekać w sklepie do ich przyjazdu? Jasne, poczekam.
Wystarczyło zaledwie kilka minut, żeby moja kumpela policjantka zjawiła się na miejscu. Co tu się dzieje? Dostaliśmy telefon w sprawie napaści na tle seksualnym. Fakt, że kobieta najpierw zwróciła się do mnie, wprawił Grażynę w osłupienie. Zobaczyłem błysk wokół policjantki, a ponieważ trenowałem ją, gdy do nas dołączyła, wiedziałem, że rozwścieczona Grażyna nie ma najmniejszych szans. Zerknąłem na nią i powiedziałem: spiszcie jej zeznania, to kierowniczka sklepu, a potem sprawdźcie nagranie z monitoringu. Grażyna oczywiście próbowała odwieść nas od tego pomysłu i znów zaczęła wrzeszczeć. Nie potrzebujemy żadnych nagrań z monitoringu. Ten facet na mnie napadł, aresztujcie go! Jesteś kobietą i go znasz. Przecież wiesz, co z niego za potwór. Mnie możesz powiedzieć prawdę. Pewnie ciebie też próbował zgwałcić. Moja koleżanka spojrzała na kierowniczkę i powiedziała: może najpierw zobaczmy to nagranie, tak będzie łatwiej. Drugi gliniarz nakazał mi i Grażynie zostać z nim, a w tym czasie policjantka poszła z kierowniczką na zaplecze. Kamera nie tylko uchwyciła wszystko w jakości tysiąc osiemdziesiąt p, ale również nagrała dźwięk. Kumpela policjantka wróciła pięć minut później, spojrzała na swojego partnera i wskazała na Grażynę. Aresztuj ją za napaść i składanie fałszywych zeznań. Następnie stanęła twarzą w twarz z Grażyną i powiedziała z odrazą: w przeciwieństwie do ciebie, ja naprawdę zostałam kiedyś zgwałcona. Przez ludzi takich jak ty, którzy składają fałszywe zeznania, prawdziwe ofiary nie otrzymują potrzebnej pomocy. I to by było na tyle. Kierowniczka pomogła mi z resztą zakupów na grilla i dostałem od niej dwudziestopięcioprocentowy kupon rabatowy. Nie jestem klientką, paniusiu, masz przesrane. Wydarzyło się to ponad dziesięć lat temu. Kiedy byłam w liceum, moja szkoła postanowiła zorganizować obowiązkowy dzień pracy. Myślałam, że dam radę połączyć to z moją obecną posadą, asystentka weterynarza, ale dzień wcześniej dowiedziałam się, że to niedozwolone. Na szczęście mojemu tacie udało się załatwić dla mnie zajęcie w jednym z oddziałów swojej firmy. Zjawiłam się w pracy i natychmiast trafiłam pod opiekę Weroniki, dyrektorki programowej. Moim zadaniem było obserwowanie jej pracy w programie pomocy społecznej, wsparcie dla bezdomnych, opieka zdrowotna, usługi w zakresie zdrowia psychicznego, prace społeczne. Weronika była zirytowana faktem, że musi mnie niańczyć. Kazała mi wyszorować łazienkę i prysznic, czego nie miałam zamiaru robić, tym bardziej, że były one używane przez mieszkańców schroniska, i zostawiła mnie z jakimś szemranym klientem płci męskiej, który chciał rozmawiać o zakonie Czarnego Słońca.
Ponadto ubliżała mojej inteligencji, zmusiła mnie do siedzenia na sesji doradczej z klientem, gdzie miałam okazję posłuchać pasjonującej historii o tym, jak przeskoczył przez płot i złamał sobie penisa. Ogólnie byłam traktowana jak śmieć. Nie mogłam zrozumieć dlaczego, dopóki nie poprosiłam jej o podpisanie mojego formularza, mówiąc, że już mam dosyć znoszenia tego wszystkiego. Jasne, zabierz sobie ten swój głupi formularz do szkoły i oddaj go przewodniczącym tego waszego programu. Nie wiem dlaczego wy, dzieciaki z... Nazwa programu dla młodzieży. Przychodzicie tutaj węszyć. Wszyscy jesteście jacyś naćpani. O cholera, babce wydawało się, że byłam tam jako klientka młodzieżowej wersji tego programu. Stałam oszołomiona, trzymając ołówek i formularz, a ona spojrzała przez okno, ponieważ właśnie podjechał jakiś samochód. O, świetnie. Co on tu robi? Kto? Sean, dyrektor generalny. Zawsze ma dla mnie jakąś robotę. Sean to mój ojciec. Pozwoliłam więc jej narzekać i obrażać mojego tatę oraz wszystkich młodych klientów, których było mi cholernie szkoda. Czekałam, aż ojciec przejdzie przez recepcję i przyjdzie do jej biura. Cześć, tato! Podbiegłam i go przytuliłam. Cześć, brzdącu! Odwróciłam się, by stanąć twarzą w twarz z Weroniką i uśmiechnęłam się szyderczo. Kobieta momentalnie zrobiła się blada jak ściana. Dobrze się dziś bawiłaś? Mhm. Ojciec podziękował Weronice za to, że zgodziła się mnie przyjąć i poszliśmy do samochodu. Od razu zaczęłam nadawać jak Katarynka, jakbym znowu miała cztery latka. Powiedziałam mu o wszystkim i nie przebierałam w słowach. Dzieciaki z tego programu wybierały cię, bo chciały podjąć podobną ścieżkę kariery i pomagać takim jak oni sami. A ty traktujesz ich w taki sposób, powaliło cię. Teraz Weronika pracuje w hotelu.
Zostaw subika, mordeczko.